W dzisiejszym odcinku Wyluzuj w Azji zabierają nas w teren. Na pierwszy strzał przyjeżdżamy do pagody Wat Damrey Sanchey, położonej na północny zachód od narożnika fosy Angkor Thom.
No fajnie by
Jest to niebanalna i kolorowa świątynia, do której nie trzeba biletów, nie trzeba nic płacić. Dzień dobry, zaczynamy dzień. Przyjechaliśmy do jednej pagody, która jest poza Angkor Wat. Tak wygląda. Ma rozmach ogólnie ta pagoda. Słonie trójkolorowe, <laughs> słonie trójgłowe. Ogólnie fajnie to wszystko się komponuje.
Dobrze, dobrze? Dobrze, dobrze? Dobrze. Jak te pola ryżowe czasami i dobrze słońce pada, jest taka zieleń, że normalnie
No, ale
Jak się Państwo czują na tym offroadowym wyjeździe?
ja super, ale to jeszcze mało.
tu teraz już przychodzi pora sucha. Jeżeli chcesz offroad, zapraszamy tutaj w sezonie w porze deszczowej, także będziemy tu brodzić jak pelikany po kolana i no co?
To już lepiej kłady mieć, nie?
No to już chyba lepiej kładem. Nie wiem, czy tu kładami w ogóle jeżdżą, ale tu dosłownie szliśmy razem z krowami, na pastwisko krowy, a my na skuterach, w plandekach, w tych pałatkach po Deszcz padał, no masakra, masakra.
Jesteśmy dzisiaj na wycieczce z Natalią i Maćkiem z kanału Wyluzuj w Azji.
Witamy.
Hejka,
Witamy serdecznie.
Zerknijcie, link będzie w opisie.
cześć.
Zabieramy ich, nie wiem, czy wrócą. Na razie się przeprawiamy. Warunki są jakie są. W tej chwili są dużo lepsze warunki, bo jak my tutaj jeździliśmy w porze deszczowej, dosłownie trzeba było brodzić tutaj.
Tak.
Także teraz macie jeszcze szczęście. Jedziemy, jesteśmy obok Angkor Wat, świątyni Angkor Wat, ale my zabieramy ich w totalne inne miejsce, dlatego się przeprawiamy przez taką dżunglę. Zobaczą nową, nową świątynię.
To lećmy. Nie wiem, czy się pakować.
Chyba będziesz musiała drugą stroną tutaj. Jest łatwiej.
No.
Dobra. Elegancko. Nie, no. Gazuj, gazuj, gazuj.
O, szaj.
Czekaj, czekaj, idę do ciebie.
Jesteśmy chyba na miejscu.
A, już prawie.
Mury widać. Fajnie jest. Dupa mokra. Ale przygodowo musi być, pamiętajcie.
Przygodowo.
Nie ma przygody, nie ma zabawy.
Nie ma wspomnień. O, pięknie to wygląda. No i słuchajcie, dotarliśmy do tych ruin. Powiem wam, robi wrażenie. Wiadomo, że jest to bardzo porozwalane wszystko, ale może się za to zabiorą i to ładnie zrobią. Bardzo fajnie. Widać już rusztowanie w środku jakieś, ale to chyba tylko, żeby nie poleciało bardziej. Takie wzmocnienie. Ale powiem wam, że całkiem fajnie to wygląda. Zajrzymy przez okno. Aha. Zobaczcie na te wszystkie zdobienia. Jutro będę w Angkor Wat, to poznacie też całą historię, także na kolejny odcinek się przygotujcie. A tymczasem tam tego jeszcze dużo jest. Wychodzimy do środka, zaraz wejdziemy do środka. Zobaczcie, tutaj te drzewo porośnięte, wrośnie na murze. Patyk mi się przyczepił. <laughs> Niosę za sobą patyk, dobra, zaraz go zdejmę. Nieważne. Patrzcie, jak przyroda walczy o swoje, ale robi to tak wrażenie piękne. Tutaj jest woda. Super, idziemy jeszcze do środka bardziej tej świątyni. Teraz jesteśmy w takim placu jakby pomiędzy wejściem. Normalnie jazda. To jest wszystko tak piękne. Już się nie mogę doczekać jutra. No już wyjechaliśmy z najgorszego. Wracamy do drogi. Ale piesków.
Aha.
Cześć pieski.
No i droga asfaltowa. Co tam ma rybki?
Rybki, tak.
No to mogę do niego podejść?
Może. Wjeżdżamy w kolejny teren. Nie wiem, gdzie nas ci państwo prowadzą tym razem, bo się nie zapytałam. Co? <laughs> Zobaczcie, jak tu pięknie. Ja lubię takie miejsca.
No, przyjechaliśmy na punkt widokowy, ale niestety jeszcze po porze deszczowej jest wszystko zarośnięte i tylko widać kawałek tych rozlewisk. No szkoda, ale fajne miejsce. Zielono jest jeszcze bardzo. Szkoda, że nie widać więcej przez te drzewa. Cmentarz.
Ja lubię. To mi się najbardziej podoba.
Tutaj.
Tak.
Co wy na to? To pięknie wygląda, nie?
Cmentarzysko, nie?
Boskie, no.
Pomniki, tak.
Przyjechaliśmy w pewne miejsce. Zobaczcie, jaki to jest cmentarz. Cmentarz. Tam jest pagoda. Możecie wrzucić oczywiście i wspomóc pieniążkiem. Ale tu zobaczcie. Jakie wielkie.
Ten tutaj w krawacie jest, wyprowadzony był za pieniędzmi i później. Spójrz na tego gościa w złotym, nie?
Tutaj są takie miejsca do odpoczynku, do relaksu. Oczywiście można sobie coś kupić. O, mają sok z trzciny. Tutaj chyba są takie tabliczki. I z tego, co rozumiem, to są jakieś ich sentencje, przysłowie może. No, kilkadziesiąt ich tutaj jest. Tu widzicie sobie, ludzie też łowią ryby. Fajne miejsce. U góry pagoda, cmentarz. Na dole do odpoczynku. No to już ostatnia sentencja. Ha, ciekawe, ciekawe, co? A tu popatrzcie, co coś jeszcze jest. Co my tu mamy? To miejsce w ogóle jest bardzo blisko Angkor Wat, ale nie należy do Angkor Wat. To chińskie jakieś. Ciekawe, ciekawe, ciekawe. Co tutaj mamy?
No wszystko chińskie tutaj. Chyba też grobowce jakieś. To są? No tak. Tam jeszcze się ciągną i ciągną. Tutaj zobaczcie, jaka brama jest. No robi to robotę, powiem wam. Są 4, 5.
Więcej, tam więcej jest tego wszystkiego.
Cześć piękny.
Ładnie to wyglądasz.
Jak dzisiejszy dzień?
Super. Fajnie, fajnie. Lubię takie wyprawy. Przyjechaliśmy po wycieczce na pierożki do Chińczyka i teraz wam pokażę, jak pani robi makaron. Hi. O proszę. Ma taką maszynkę do wywijania ciasta. I teraz wycina na pierożki. To nie makaron, to na pierożki jest ciasto. A, super. Ale makarony też sami robią. O proszę, tutaj chodzi maszyna, która wyrabia to ciasto całe. Super. A tutaj pani już zawija pierożki. A na wieczór, na końcówkę dnia przyjechaliśmy na nocny market, ale ciut wcześniej, żeby nie było aż tylu ludzi, turystów, żeby sobie na spokojnie przejść, a już jest sporo rzeczy pootwierane, więc 17:14 jest. No, on jakoś tak się otwiera pomału. A tam z drugiej strony drogi jest Old Market, który jest otwarty od rana, a później się otwiera ten. Więc na spokojnie przejdziemy i pokażę co nieco. Generalnie problem z tymi marketami jest taki, że na każdym znajdziecie to samo. Obrazy, ciuchy, pamiątki, wszystko pod turystów jest tak naprawdę. Tubylcy wątpię, że tutaj przychodzą kupować, bo jest na pewno trochę drożej, chociaż no nie, na pewno jest drożej. A jeszcze jak zobaczą białego, to podbijają cenę, bo biały się nie zna na cenach. No ale fakt faktem, nawet te koszulki dla turystów całkiem niezłe, nie?
Ładne. Mhm. Ładne, ładne.
Chyba sobie wybiorę jakąś, tylko będę się ostro targować. Ta ze słoniem jest fajna. Fajne, fajne.
Fajne.
Tylko chyba trochę małe się wydają.
No, zaraz zobaczymy. Słuchajcie, właśnie się dowiedziałam, że pan je maluje ręcznie, że to nie jest nadruk, tylko ręcznie malowane koszulki. Więc może się skusimy na jedną. Kupiliśmy jednak tę koszulkę od pana.
This one is the pashmina.
A, okun, okun.
This one silk.
Zaczepiają ludzie, naganiają, żeby kupować, kupować i kupować. A naprawdę nie ma co kupować, ale ja dokupiłam jeszcze magnesy, są zamówienia, więc dojadą. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. A już w sumie pomarketowane i może uderzymy na centrum, które jest tam, po drugiej stronie rzeki. Okun.
Akon done bye.
<laughs> No.
Bye for you.
<laughs> O matko, ale zaczepiają. No, <laughs> po takiej długiej rozmowie idziemy na Pub Street zobaczyć, co tam się dzieje. Oczywiście tam będzie głośno, więc tylko puszczę wam przebitki z moim podkładem, bo inaczej się nie da. No, lecimy. Ej, wypatrzcie, nie? Takie wypasione torty na wesele. Takie rzeczy tu robią w ciastkarni, piekarni. Ja cię kręcę. Idziemy dalej. Już niedaleko Pub Street. No to wbijamy. Nie słyszę jeszcze żadnej muzyki. A jest bardzo kolorowo, świetliście. Oni się przygotowują, bo za tydzień będzie Water Festival. Dlatego tak też chyba kolorowo, bo nie kojarzę, żeby tu było tak na co dzień. No, ale ładnie to wygląda. A już muzyka się zaczyna.